No witam Państwa bardzo serdecznie z mojej domowej dżungli. Dzisiaj może opowiem Wam coś na temat moich sansevierii. Słuchajcie, ja nie jestem żadną ekspertką, ani ekspertem od uprawy tych roślin. W ogóle nie jestem ekspertem od uprawy żadnych roślin. Ja Wam tylko chcę pokazać, tak jak to u mnie wygląda i tak jak ja to po prostu robię. Więc słuchajcie, te sansy, które tutaj widzicie, mam już naprawdę bardzo, bardzo długo. Yy, jakieś dwadzieścia, dwadzieścia parę lat temu dostałam yy, jedną taką roślinkę, nie za dużą, nie pamiętam ile ona tam miała centymetrów wzrostu, ale była w opłakanym stanie. Po prostu osoba, która miała tą roślinę, miała już jej serdecznie dosyć, bo powiedziała, że nie chce rosnąć u niej i zapytała się mnie, czy ja chcę tą, tą roślinę, bo nawet wtedy chyba nie znała, nie znaliśmy nazwy, nazwy tej rośliny. Ona była znana po prostu ze szkół, z jakichś tam biur, banków. To była też wtedy bardzo popularna roślina. Ale słuchajcie, no nie o tym. Ona była w bardzo, bardzo złym stanie. Była przelana, nadgnita. No ale ja wzięłam tą roślinę, mówię, słuchaj, daj mi tą roślinę, ja tam postawię u siebie. Nie wiem, może u mnie będzie rosła. A że ja wszystko chciałam mieć, wszystko przygarniałam, na niczym się nie znałam, no ale wzięłam tą roślinkę, słuchajcie. Postawiłam ją tutaj właśnie na parapecie, właśnie w tym pokoju, bo już tutaj, tutaj już mieszkałam. Na tym oknie e, południowo-zachodnim. Nic z nią nie robiłam, bo to nie miało kompletnie sensu, bo ona, tak jak mówiłam, ona była no, w opłakanym stanie, była przelana, nadgnita. No i za bardzo nie wiedziałam, co tam mam dalej z nią robić, więc ją postawiłam na tym oknie, no i tak sobie stała. I o dziwo, po kilku tygodniach zaczęła wypuszczać nowe liście. Po paru miesiącach zaczęła rozsadzać, słuchajcie, doniczkę, że musiałam szybko zacząć ją rozsadzać. I tak, słuchajcie, rozsadzałam, ona tak szybko rosła. Dla mnie wtedy szybko rosła. Rozsadzałam, rozsadzałam, podlewałam ją też tam sporadycznie, jak tam mi się przypomniało. Yy, I stąd po prostu mam tak dużo, tak dużo tej sansy. Bardzo dużo też rozdałam.
Właśnie tej, tej zwykłej tan-, tanganiki, popularnie y, zwaną wtedy zresztą i teraz jęzorami teściowej. Nie wiem dlaczego <laughs> dostała taką nazwę potoczną, no ale tak śmiesznie się na nią mówi, jęzory teściowej. Y, tutaj jeszcze też jest ta zwykła właśnie tanganika. Czekajcie, bo tutaj się nie dostanę, bo na potrzeby filmiku, y, na potrzeby filmiku musiałam to zestawić właśnie z tego schodka balkonowego, żeby było dobrze widać. Ale słuchajcie, niektóre z nich mają no prawie półtora metra wysokości. Także, także one też już powinny być przesadzone praktycznie, bo tutaj już nie mają miejsca. Też już, tak jak tutaj, o, przyjrzyjcie się doniczki są, doniczka jest zdeformowana, bo ona się tak już rozpycha. No i potrzebuje rozsadzenia lub przesadzenia, tak. No dobrze, to ta właśnie zwykła moja tanganika, która ma taką historię długą, dwudziestoparoletnią. A tutaj, tutaj mam tą roślinkę, dostałam jakiś rok temu. To jest muszaj. Muszaj, dobrze, nie wiem, czy dobrze wypowiadam, tak jak się nie mylę. Też słuchajcie, dosyć ładnie urosła. Ona dosłownie rok temu miała może trzy listki. No była taka, takiej wysokości, słuchajcie, o, gdzieś taka może była, jak od doniczki na wielkość. No i z tego, co ja zauważyłam, to ona jednak też potrzebuje trochę więcej wody do wzrostu yy, niż inne gatunki właśnie sans. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale, ale ja tak to zauważyłam. A, słuchajcie, bo tak mówiłam, mówiłam i wam w końcu nie powiedziałam. Dlaczego ona u mnie tak właśnie ładnie rośnie i tak pięknie wygląda i ma tak dużo, mówię teraz o tej tanganice, tak dużo ładnych przyrostów i ciągle ma nowe liście. To nie jest tak, że ja wam odwróciłam specjalnie, słuchajcie, jakimś tam stroną, tylko ona równomiernie, zobaczcie, każda z nich równomiernie ma jakieś tam przyrosty. Tak, no są gdzieś tam jakieś czubki pozasychane, ale to jest normalne, bo, bo jak wychodzą nowe, no to wiadomo, że... Dobra, słuchajcie, to mi tu niewygodnie, bo tu ciasno strasznie mam. I ona, słuchajcie, u mnie dlatego tak właśnie ładnie rośnie, bo stoi przy samym oknie. Dużo informacji na temat tej w ogóle sansevierii jest, są takie, że można je postawić w jakimś tam, nie wiem, kącie ciemnym, ciemnym pokoju i ona też będzie pięknie rosła i pięknie wyglądała i w ogóle i w szczególe. Nie, tam słuchajcie, wcale tak nie jest. No możemy ją postawić w jakimś tam kącie z bardzo małą ilością światła, ale uwierzcie mi, ona nie będzie rosła. A jeszcze jakiej będziemy dawać za dużo wody, to ona po prostu zgnije. Także każda, ale to każda <laughs> praktycznie roślina w ciemnym miejscu, w ciemnym pokoju nie będzie rosła. No chyba że pokój ma okno od strony południowej, jest nie za duży i po prostu cały pokój jest dosyć mocno właśnie oświetlony przez, przez tą stronę południową. No to wtedy w każdym kącie tego pokoju ta roślinka powinna sobie poradzić. Ale to i tak, wiecie co, to są bardzo, bardzo fajne i wdzięczne rośliny. I nie potrzebujące za dużo naszej uwagi. No, czasami trzeba z nimi pogadać. Tak, trzeba z nimi pogadać i to nie jest śmieszne. Każda roślina lubi, jak się do niej gada. Dobra, to była ta muszaj, tak. E, moja taka roczna. Następne takie nie za duże sadzonki. W zasadzie to była jedna, ale ja też w zeszłym roku ją dostałam i rozsadziłam. To jest y, bodajże Laurenti, jak dobrze pamiętam. Też, y, no też dosyć szybko rośnie, bo to była naprawdę w zeszłym roku bardzo maleńka roślina. Ale ta u mnie tutaj jest poturbowana, jedna i druga, bo ciągle, słuchajcie, jak podlewam te kwiaty, a one tutaj stoją na tym stoliku, to wiecznie potrącę i bidule spadają i że one w ogóle tak jeszcze ładnie wyglądają na to, co tyle razy mi spadły, to w ogóle szok. Także i pod tym <laughs> kierunkiem te rośliny są bardzo mocne i no, mało zniszczalne. Nie, nie łamią się po prostu tak prosto, nawet jak, jak spadnie gdzieś tam na podłogę, to tam nie, nie wyrządzi to większej krzywdy. Dobra, którą następną. No i w zasadzie to ja nie mam zbyt wiele gatunków tych, tych sans. Mam tu jeszcze, jeszcze jedną, o taką, też ją dostałam i to też w zeszłym roku. Właśnie te trzy gatunki to dostałam tak właśnie mniej więcej o jednej porze. I to też były dosłownie dwa, dwa listki. I to jest odmiana bodajże Golden Flame. Jak coś źle wymawiam, a ktoś wie i się zna, to proszę mi poprawić. Też bardzo piękna, też ma bardzo ładne przebarwienia. No też mi niejednokrotnie spadła. Zaraz wam pokażę tutaj, o, widzicie takie, tutaj gdzieś też przez przypadek jej złamałam liścia.
Ten liść tak od miesiąca sobie tutaj jakby wisi przy niej, ale chyba wiecie co? Po prostu go obetnę całkiem i spróbuję ukorzenić. No bo te roślinki z liści bardzo łatwo można rozmnażać. Właśnie, sanse są o tyle fajne, że, że możemy przez podział sadzonek i z liści je rozmnażać. No dobrze, kochani, no to tyle. Co Wam tu więcej mogę powiedzieć na temat tych moich sansewierii? No są to ładne, słuchajcie, ładne naprawdę, bardzo mocne, nie potrzebujące uwagi rośliny, ale słuchajcie, te właśnie, te, te zwykłe tanganiki są najbardziej odporne. Moim zdaniem są najbardziej odporne po prostu na różne tam warunki. I na przelanie, i, i, i tam na zasuszanie. Tylko wiecie co, to też nie jest tak, bo tu jeszcze wspomnę na temat właśnie tego, że yy, zalecenia są takie, żeby podlewać raz na miesiąc, raz na półtorę taką sansę. Raz na półtora miesiąca, przepraszam, taką sansę. I to też nie jest tak, bo wiadomo, jeżeli tak jak u mnie one stoją tutaj bardzo blisko okna, mają bardzo dużo światła, które akurat moim zdaniem kochają i dlatego ciągle mają nowe przyrosty, a właśnie chyba najwięcej zimą, to no musimy, po prostu musimy je podlewać częściej, no bo wiadomo, ona ma czym widniej, tym więcej przeprowadza tej fotosyntezy, no i bardziej się rozwija i wtedy wiadomo, że potrzebuje trochę więcej tej wody niż, niż ta, która gdzieś tam jest w głębi pokoju, yy, gdzie musimy właśnie uważać, bo ona no jakby już tam wolniej rośnie i, i z tym przelewaniem, to tak tym podlewaniem i żeby jej nie przelać, to tak jest właśnie no różnie, także ta, co rośnie w głębi pokoju, po prostu gdzieś tam sobie stoi z małą ilością światła, to naprawdę, naprawdę oszczędnie tam raz w miesiącu czy raz na półtora miesiąca podlewamy. Ale to też nie jest tak, musimy obserwować, patrzeć, czy, czy doniczka jest lekka, czy, czy ta woda jeszcze tam zalega. Po prostu normalnie, tak zwyczajnie powiem Wam, wkładamy palucha głęboko w doniczkę do ziemi i patrzymy, na jaką głębokość po prostu ona ma wilgotno, bo może nam się wydawać, że ona ma sucho tutaj z wierzchu, a tam w głębi, w głębi, jak odgarniemy ziemię, okazuje się, że jest błoto. A my wtedy myślimy, że jest sucho i lejemy. I ona potem gnije, no i potem się dziwimy, dlaczego ona nam zdycha. No dobrze, kochani, nagadałam się. Nie wiem, piszcie w komentarzach, co byście chcieli wiedzieć.
Na temat jeszcze tych roślin moich, tych moich sans. A tutaj wiecie co? Wczoraj, wczoraj <laughs> tu mi mąż, mąż pokazuje, żebyście dawali łapki. <laughs> No rozśmieszył mnie, żebyście dawali łapki w górę. No, no, no fajnie by było, jakbyście dawali łapki w górę, bo to jednak daje jakiś większy zasięg. No i przynajmniej wiem, że oglądacie i chcecie oglądać, to i ja mogę <laughs> nagrywać dalej dla Was te filmy, a Wy będziecie po prostu czerpać z tego, nie wiem, czy jakąś, czy wiedzę, czy się komuś to do czegoś przyda. No dobra, dobra, bo gadam już tam od rzeczy. Słuchajcie, tutaj wczoraj, późnym wieczorem siałam sobie kiełki. Kiełki rzodkiewki. Zobaczcie, to one już, one już, słuchajcie, zaczęły ładnie pękać. Kilka dni i już będę miała świeże kiełki yy, na kanapeczkę czy do sałatki. No i są kiełki na górze rzodkiewki Red Purto, zwykłej rzodkiewki i na dole kiełki słonecznika, które są, które naprawdę bardzo polecam. I to, słuchajcie, to nie jest naczynie, naczynie do, do wysiewu kiełek, to jest naczynie y, do gotowania na parze. A że ja go nie używam do gotowania na parze, to używam go jako kiełkownicy i świetnie mi się sprawdza. Także słuchajcie, nie musicie mieć, ojejku, bo nie mogę zamknąć, nie musicie mieć specjalnych na, y, naczyń, żeby sobie wyhodować kiełki, tylko tam różne naczynia, które mamy w kuchni, możemy wykorzystać. No właśnie, gdzie ja, a gdzie ja mam te kiełki? <laughs> Kiełki. Tutaj mam kiełki oczywiście rzeżuchy. Tu, no i wiedziałam, no i kopnęłam tą sansę. No i właśnie one takie biedne są ciągle. Ciągle ja je tutaj maltretuję. Oczywiście niespecjalnie. E, oczywiście kiełki rzeżuchy muszą być. No i tu też kiełki rzodkiewki, właśnie w takich pojemniczkach. Ja, słuchajcie, nie uprawiam tego w słoikach, bo to jest zbyt dla mnie, dla osób, które mają bardzo dużo zajęć, sporo na głowie. To taka po prostu uprawa w słoikach, jak to pokazują, nie, nie jest, no nie jest dobra, bo wy-, wymaga tu czasu, ciągłej obserwacji, ciągłego przepłukiwania, słuchajcie, a tutaj, a tutaj w takich pojemniczkach na, na ligninie czy na po prostu zwykłym ręczniku kuchennym są wysypane właśnie te nasionka i one sobie bardzo ładnie tutaj wzejdą. I ja, słuchajcie, wtedy robię tak, że tylko obcinam tą górną część, a te korzonki, które są właśnie tam zatopione w tym, w tym, w tym ręczniku kuchennym, zostają i nie muszę tam płukać później tego z tych właśnie z tych łupinek, z tych łusek póziarenkowych. I to dla mnie jest no taka bardzo no, wygodna metoda. Ale jak będziecie chcieli, to mogę Wam na ten temat więcej opowiedzieć, bo w zeszłym <laughs> roku, słuchajcie, właśnie w styczniu, to miałam prawdziwą plantację uprawy tych kiełek, bo się uczyłam, patrzyłam, jaka metoda będzie najlepsza. I słuchajcie, uprawiam różnie, uprawiam też w niedużej ilości ziemi i też właśnie same te wierzchołeczki później ścinam. Kiełki są czyste, fajne, gotowe do spożycia, tam nie trzeba się z tym zbytnio bawić i moim zdaniem to jest no jakby taka najlepsza, najprostsza forma hmm, uprawy. No dobra, ale gadałam o sansewierach, <laughs> skończyłam na kiełkach. No to kochani, dawajcie te łapki w górę, no co mam wam powiedzieć. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oglądania następnego filmu. Pa!